Cześć, witajcie na moim kanale Ania Germania. Jest to druga część o książce OSHO Księga mężczyzn. Wykorzystaj kryzys męskości, by odkryć samego siebie. W książce tej jest bardzo wiele ciekawych zagadnień, anegdotek i tematów. Ja wybrałam kilka takich, które są moim zdaniem najistotniejsze bądź najbardziej interesujące i w tej części zacznę od tematu autentyczności. Otóż OSHO twierdzi, że ludzie powinni wyzbyć się ideałów, bo tylko wtedy będą potrafili być naprawdę sobą i połączyć się z sobą samym, być naprawdę autentycznym. Niestety poprzez przebytą edukację i poprzez wpływ cywilizacji nie jest to wcale takie proste. Akceptacja siebie takim, jakim się jest, okazuje się dla większości nas wielkim wyzwaniem i nie lada zadaniem. I tutaj OSHO przytacza słowa Jezusa, że prawda wyzwala i podkreśla, że to my powinniśmy być tą prawdą. Powinniśmy być prawdziwi, jak najbardziej autentyczni, jak najbardziej prawdziwi, bo właśnie to nas wyzwoli, to da nam wolność, to pozwoli nam, to ta autentyczność pozwoli nam być naprawdę wyzwolonym i wolnym. Aby być wolnym, aby być prawdą, należy zaakceptować siebie w pełni i wyzbyć się fałszywych ideałów. Życie powinno być wyzbyte represji i ciągłej gonitwy za doskonałością. Życie powinno być wypełnione ekspresją, radością i twórczością i spontanicznością, ponieważ o spontaniczności OSHO mówi też bardzo często. Uważa, że należy żyć jak najbardziej spontanicznie, ponieważ ta spontaniczność odpowiada, czy jakby jest zgodna z naturalnym nurtem życia. OSHO twierdzi, że osoby, które są pełne życia, nie obawiają się śmierci i nawet w chwili śmierci żyją intensywnie i całkowicie. Dlatego zachęca on do życia pełnią życia, do cieszenia się nim, do celebrowania go i uważa, że właśnie takie życie pełne radości Jest prawdziwie świętą postawą i jest wyrazem wysokiego rozwoju świadomości. Wzorem do naśladowania jest dla Osho Grek Zorba, który prowadził życie pełne radości, pełne tańca i śpiewu i życie w tu i teraz, wolne od lęków, wolne o rozmyślaniach o grzechu, wolne od poczucia winy. I zdaniem Osho to właśnie takie życie, to taka postawa jest bardzo bliska Buddy, postawie Buddy. Od człowieka Zorby jest już niedaleko do bycia Buddą. Osho twierdzi, że mężczyzna, który jest za bardzo przywiązany do matki, nie będzie w stanie znaleźć sobie partnerki. Taki mężczyzna będzie często odczuwał złość w stosunku do niej i dlatego konieczne jest odsunięcia się od rodziców i konieczne jest usamodzielnienie się. Tutaj jednak bardzo ważny jest szacunek do rodziców, dlatego że są oni źródłem. I jeżeli ci rodzice potrzebują wsparcia czy pomocy, to należy im zawsze służyć. Mężczyzna, który nie odciął jeszcze pępowiny od swojej mamy, będzie czuł skryty żal do niej, będzie czuł złość w stosunku do niej i nie będzie potrafił ułożyć sobie harmonijnego związku z żadną kobietą. I tutaj ważne jest również to, aby nie prowadzić walk ze swoją mamą, tylko starać się żyć z nią jak najbardziej harmonijnie, dlatego że mężczyzna, który całe życie toczy walki z matką, to samo będzie robił z innymi kobietami i przeniesie ten wzorzec, że tak powiem, na wszystkie inne kobiety. Matka natomiast odgrywa też olbrzymią rolę tutaj, dlatego że ona powinna kochać tego syna tak bardzo, że pomoże mu wyfrunąć z gniazda. Większość mam niestety trzyma te dzieci kurczowo przy sobie, próbując je jeszcze kontrolować, może trochę manipulować, a prawdziwa miłość matki, zdaniem Osho, powinna uczynić dziecko tak silnym, żeby potrafiło ono samodzielnie od tej matki odejść. Na tym powinna polegać jej miłość.
Osho zachęca również do buntu wobec ojca, dlatego że młody mężczyzna, chłopak powinien dobrze rozpoznać, które myśli, które wzorce należą do mnie, co jest w ogóle mną, a co jest moim ojcem. I tutaj jest bardzo ważne, aby spróbować zdystansować się do ojca i odrzucić, zbuntować się w stosunku do jego przekonań po to, aby móc dużo lepiej i wyraźniej widzieć swoje własne przekonania i swoje własne, żeby czuć samego siebie dużo lepiej. No, niemniej jednak tutaj Osho podkreśla również, że ten szacunek do rodziców po prostu musi być, ponieważ jest on bardzo ważny. Osho podkreśla również, że czujność, obserwacja i porzucanie wszelkich wzorców automatycznych reakcji stanowią jakby podstawę rozwoju naszej świadomości. Niestety większość ludzi nie chwyta sensu wypowiedzi Osho, jeśli są one sprzeczne z ich przekonaniami i z ich starymi poglądami, oczekiwaniami, z ich starymi uwarunkowaniami. I wtedy reagują oni automatycznie sprzeciwem, odrzuceniem, krytyką i nie dają sobie wcale szansy na wkroczenie w zupełnie nową przestrzeń myślenia. Jeśli chodzi o temat seksu, to Osho twierdzi, że nie powinien być on tłumiony. Jest to coś absolutnie naturalnego, co pochodzi również od Boga. I usiłowanie tłumienia energii seksualnej obróci się prędzej czy później w perwersję, tak jak można to zaobserwować na przykład w kościele, że tak powiem, w różnych skandalach kościelnych, o, w ten sposób. No, słuchanie tych naturalnych instynktów jest bardzo ważne, bo tak jak już mówiłam, ta energia seksualna jest święta, bo pochodzi od Boga, ale tutaj Osho odróżnia też seks tantryczny od seksu zwykłego i <laughs> mówi, że ten seks, taki zwykły akt seksualny jest w porównaniu do seksu tantrycznego po prostu jak oczyszczaniem nosa z kataru. I jest to tak naprawdę tylko strata energii, natomiast ten seks tantryczny jest rodzajem bardzo głębokiej, relaksującej, ekstatycznej medytacji, w której kobieta i mężczyzna są dwoma biegunowymi energiami, które się wzajemnie odnawiają i rewitalizują. No natomiast ten Może jeszcze dodam, czym się różnią od siebie te dwa seksy. <laughs> Tak więc w seksie tantrycznym chodzi o sztukę powstrzymania ejakulacji, co stanowczo zmienia, potęguje i pogłębia jakość doświadczenia. Temu tematowi poświęca OSHO dosyć dużo czasu. Jeżeli oglądaliście mój filmik OSHO o seksie, to jeżeli Was ten temat interesuje, możecie swoją wiedzę pogłębić <laughs> w tym filmiku o seksie. Jeśli chodzi jeszcze o temat homoseksualizmu, to OSHO jest zdania, że dwóch mężczyzn jak najbardziej może się kochać, może czuć się ze sobą dobrze, jednak głębokiego, prawdziwego, miłosnego spełnienia nigdy oni ze sobą nie doświadczą, dlatego że do tego potrzebna jest energia przeciwnego bieguna, czyli kobiety. Generalnie homoseksualizm jest sprzeczny z naturą, lecz jeżeli ktoś chce tego doświadczyć, to nie należy się wtrącać i narzucać norm. OSHO opowiada również, że w całej przyrodzie samce są atrakcyjniejsi od samiczek, dlatego że muszą je do siebie przyciągnąć. Natomiast samice nie muszą być wcale piękne, wystarczy, że one są samiczkami i już są atrakcyjne. <laughs> Natomiast u człowieka ten porządek natury jest totalnie odwrócony. I to mężczyzna i to kobieta stara się jak może, żeby być atrakcyjna, aby się podobać, aby przyciągnąć mężczyznę. Natomiast mężczyzna, piękno mężczyzny często zostaje w ukryciu i nawet jak kobieta z mężczyzną razem wychodzą, to mężczyzna, to ta kobieta jest najczęściej, jak to by się powiedziało po naszemu, odwalona i to ona stanowi reklamę zasobności mężczyzny, a mężczyzna raczej tak wygląda bardzo skromnie i w ukryciu, w jej cieniu, stoi w jej cieniu. I zdaniem OSHO wcale nie powinno tak być i on nazywa to, wyobraźcie sobie, zbrodnią. Jeśli chodzi jeszcze o temat kobieta-mężczyzna, to OSHO podkreśla, że zakochany mężczyzna odczuwa często swoją zależność od kobiety i wtedy próbuje ją zniewolić, zdominować i podporządkować sobie. W ten sposób mężczyzna próbował też od zawsze dowieść, że jest istotą wyższą od kobiety. Jednak prawdziwa wyższość człowieka posiada własną magnetyczną moc i nie potrzebuje wcale tego typu prymitywnych zachowań.
Co ciekawe, OSHO twierdzi, że mężczyźni odczuwają od stuleci głęboki kompleks niższości, dlatego że to właśnie oni, a nie kobiety, to właśnie oni są w gorszym stanie psychicznym i popełniają dużo więcej samobójstw niż kobiety. Przez dominację i degradację kobiety mężczyźni usiłowali właśnie zawsze pokazać, że są silniejsi. Zdaniem OSHO teraz powinno się to zupełnie odwrócić i mężczyźni powinni wspierać kobiety, powinni wspierać, pomagać kobiecie rozwijać jej talenty, jej umiejętności, jej siłę w sobie, dlatego że ten świat potrzebuje dużo więcej kobiecej energii, a ta dominacja energii męskiej doprowadziła do bardzo wielu wojen, do wielu konfliktów, do bardzo wielu bólu, do bólu po prostu na tym świecie. <laughs> I ta energia kobieta jest jakby ostatnią nadzieją, żeby ten świat stworzyć lepszym. OSHO daje również kilka rad, jak radzić sobie z emocjami, na przykład w przypadku złości należy zamknąć prawe nozdrze, a oddychać tylko lewą stroną i wtedy będzie pobudzona prawa półkula mózgowa, a przez to ta energia kobieca będzie zaktywowana i złość szybciej zniknie. Nie próbowałam, nie testowałam, więc nie wiem. Możecie przetestować i napisać pod filmikiem, czy działa. Generalnie same ćwiczenia takiego oddychania naprzemiennego raz lewym, raz prawym nozdrzem są według OSHO bardzo skuteczne, jeżeli chcemy poprawić nasze samopoczucie. Powinniśmy również używać naszej destrukcyjnej energii złości w sposób kreatywny i twórczy, na przykład pracując w ogrodzie albo malując coś. OSHO uważa, że wtedy powróci w nas wdzięczność, a nowy, medytujący, wolny i świadomy człowiek będzie wrażliwy na piękno natury, sztuki i muzyki. Natomiast inteligencja takiego nowego człowieka będzie opierała się na medytacji. Jeżeli natomiast problemem mężczyzny jest agresja, to powinien on otworzyć się na piękno kobiecej energii, dlatego że to ona pozwoli przemienić tę agresję mężczyzny w miłość. Przemoc jest według OSHO miłością, która nie mogła zostać zrealizowana.
I może jeszcze na koniec opowiem Wam o poszukiwaniu uwagi, ponieważ ten temat był też wielokrotnie poruszany przez OSHO. Otóż wielu ludzi bardzo poszukuje uwagi na zewnątrz i jest to taka bardzo rozpowszechniona ludzka słabość. I jest tak dlatego, że ludzie nie znają sami siebie, nie wiedzą, kim są, nie wiedzą, jacy są i szukają potwierdzenia na zewnątrz i uwaga innych ludzi, komplementy innych ludzi są rodzajem pokarmu i właśnie dlatego bardzo wielu ludzi ma potrzebę wyróżniania się czy szokowania na przykład swoim wyglądem, swoim ubiorem. OSHO twierdzi, że prawdziwie silna osobowość czerpie siłę jedynie ze swojej własnej indywidualności i nawet gdyby calutki świat dookoła o niej zapomniał, to nie stanowiłoby to żadnej różnicy, nie stanowiłoby to żadnego problemu. I tutaj należy właśnie dążyć do tego, aby uwolnić się od tej potrzeby posiadania potwierdzenia u innych, od tej potrzeby posiadania szacunku i reputacji. Wtedy będziemy w stanie uwolnić się od naszego ego i przestaniemy żebrać o to, co to nasze ego tak naprawdę karmi. No i myślę, że na tym temacie zakończę. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was. Zapraszam do zostawiania komentarzy, do lajkowania i pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Drezna. Trzymajcie się. Cześć!